Makijaż dyskotekowy, awangardowy i wodoodporny. Teraz trochę szaleństwa. Zobaczysz Aśkę i Sylwię w wersji dyskotekowej. Zanim zaczniemy makijaż, lekka korekta. Będzie Ci potrzebny korektor w sztyfcie i trochę cierpliwości. Chyba nie chcesz, żeby makijaż spłynął Ci w połowie zabawy. Teraz już możesz nałożyć wodoodporny fluid korygujący Optimum. Utrzymuje się długo, matowi skórę, przetrzyma największe szaleństwo dyskotekowe. Zabłyśnij, nałóż cień na całą powiekę i wokół oka. To wszystko po to, żebyś mogła elektryzować spojrzeniem. Obrysuj całe oko srebrną kredką Extreme, ekstremalnie trwałą i na topie. Chcesz jeszcze wzmocnić efekt? Podkręć rzęsy zalotką. Robiłaś to już kiedyś? Zobacz, to proste, a efekt podkręcone zalotne rzęsy. Teraz koniecznie tusz. Manhattan Extreme srebrny, ekstremalnie odporny na wodę i ścieranie, sprawdzony w najtrudniejszych warunkach. Twoja twarz powinna być maksymalnie świetlista. Nałóż jeszcze nabłyszczacz Cream Magic Powder na kość policzkową i skronie. Zobaczysz, jaki będzie efekt. Dopełnij ten piorunujący obrazek totalnie zakręconą pomadką do ust ze smakiem. Twist and Taste to coś zupełnie nowego. Będziesz oryginalna, a poza tym to gwarancja smakowitych całusów. I jeszcze mały brylancik w kąciku oka. Nikt nie powinien się oprzeć twojemu spojrzeniu. Faceci oszaleją, również na punkcie Sylwii.